Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real. I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały.
City boy with a country swing. First we went from the court to the bikes, back to the course of my younger days. Lived through it all, but still nothing changed. Forever be me till I'm in the grave. Face on my problems, don't run away. Stand on my feelings, don't need a chase. Just shoot me straight. I'm like an acrobat, a circus act, like they got me in a cage. I could go tit for tat, the gift, the gap, but can't give it to the hate. I'ma just tip my cap and dip right back to my little happy place. Back.
Witajcie kochani widzowie, słuchajcie, długo się zastanawiałem nad scenariuszem tego odcinka. Wyobraźcie sobie, że czasami robię odcinki na pałę, po prostu sam z siebie wychodzi scenariusz, prawda? A czasami muszę się porządnie zastanowić. Na samym początku tego filmu chciałbym bardzo przeprosić moją mamę. Kochana, wiem, że przez ostatnie miesiące bardzo się o mnie martwisz. Znalazłem się, wyobraźcie sobie, w naprawdę bardzo niebezpiecznym miejscu, jakim jest Delta Nigru. Także mamo, ha, jak ci to powiedzieć? Proszę cię, nie oglądaj ani tego odcinka, ani kolejnych odcinków, dopóki nie wyjadę z tego popieprzonego regionu, no bo naprawdę nie oglądaj, okej? Także tak, dziękuję, kochana. Włącz sobie lepiej Netflixa, swój jakiś serial, tak, i, i się odpręż i zrelaksuj, naprawdę nie oglądaj, bo to, co się tutaj dzieje, aż nie wiem, jak to powiedzieć, no jest coraz gorzej, jest naprawdę niebezpiecznie.
Channel. So in today's video, I want to take you on a drive through Onitsha City on a Monday. Yeah, you all know Mondays are usually sit-at-home days in Anambra State and in all other eastern states. This sit-at-home has been on for some years now, and some of us know very well the origin of the sit-at-home. So today I want to show you how the busy city of Onitsha, the very vibrant city of Onitsha, looks on a Monday. Yeah, on a day that is supposed to be a sit-at-home according to the um, norm in the recent years. So we started this video from Seaman, Seaman Junction, and this is um, the fruits, the normal grain market by the left. Yes, this is the grain market by the left.
Słuchajcie, kochani, nie uwierzycie w to, co wam zaraz powiem. Wyobraźcie sobie, że jest dzisiaj trzeci dzień, kiedy nic nie jem. Zaczynam się obawiać, że mam jakieś problemy psychiczne, bo to nie jest normalne. Po prostu jak, jak sobie pomyślę o tym jedzeniu hotelowym, gdzie to jest rybka z ryżem, no to nie. To wolę nie jeść nic.
Przeraża mnie to, ponieważ jak tak dalej pójdzie, to, to za chwilę się będę zawijał do Europy, jak już, prawda? Nie oszukujmy się, albo po prostu kurwa zdechnę z głodu. Także przeraża mnie to, to nie jest normalne, no ale nie mogę jeść tego ich jedzenia. Rybka z ryżem, broń Boże, słuchajcie, gdyby moja mamusia teraz mi dała łososia, którego by usmażyła własnoręcznie z ziemniaczkami, to zjadłbym, to aż bym się uszy trzęsły, tak? Tak samo gdybym, powiedzmy, słuchajcie, pojechał do naszego nadmorskiego Kołobrzegu, kupił flądrę z frytkami, też bym to wcinał, aż by mi trzęsły się uszy, ale to, co tutaj jest, ja już mam tego tak dość, że... Że nie macie pojęcia, także to jest wielki problem. Zaraz łapię tuktuka, jadę do pizzerii, cztery kilometry stąd jest pizzeria, Domino. Ha! Była już pierwsza próba usiłowania dojechania do tej pizzerii, wyobraźcie sobie, w poniedziałek wieczorem. No i nie dojechałem, zaraz wam powiem, co się stało.
Fire on Monday razed down a section of the Bridgehead Market in Onitsha, destroying goods valued at millions of naira. The fire gulped heaps of yam tubers, wooden doors and chairs, mattresses, sewing machines, crates of soft drinks, among other items in the market. It was learned that a fire, which lasted about an hour, burnt down over forty shops before it was put out by traders using fire extinguishers. It further learned that no life was lost and nobody sustained any injury, but the cause of the fire had yet to be ascertained at the time of going to press. A victim, Jude Onfo, who lost wooden doors and chairs, said that a fire started from his section of the market and later spread to other sections. However, the President General of Bridgehead Markets Traders Union, Sunday Obinze, told newsmen that the executive of the market would review some of its safety measures to avert future occurrence. He further said that the union would ban the use of naked fire by restaurant operators and smokers inside the market with effect from January first, twenty twenty.
A więc w poniedziałek, kochani, była jakaś dwudziesta pierwsza, był to poniedziałek w poniedziałkowym mieście, tak? Wyszedłem dokładnie tu przed hotel, złapałem tuktuka, przejechałem w tamtą stronę nawet nie sto metrów. Wyobraźcie sobie, że zatrzymało nas wojsko na checkpoincie i żołnierz powiedział mi, że mnie tam dalej nie przypuści, że nie mogę tam jechać, bo mnie porwą albo zabiją. Także nie jest to zbyt bezpiecznie. Muszę uważać. Co do poniedziałku, tak, spędziłem poniedziałek w tym mieście, w mieście Onitsha. Słuchajcie, nie, nie nagrałem wam nic, bo się bałem.
Yo bro, this is my work, you know, I'm YouTuber. Yeah, yeah, I know, you know, buddy. Kurwa, po, po angielsku chciałem gadać, także... Także no nie jest to za bezpiecznie. Co mogę wam powiedzieć o spędzonym poniedziałku w Onitshy? Otóż yy, nie było to tak, że nie było w ogóle ludzi, prawda? Jacyś tam pojedynczy ludzie randomowi się trafiali, ale było ich zdecydowanie dużo, <laughs> dużo mniej. Więc coś jest na rzeczy. Chciałem, wyobraźcie sobie, wiecie, że mnie, mnie się nie da nie lubić, także tutaj z hotelu wszyscy, cała, cała obsługa bardzo mnie lubi, dużo rozmawiamy. Chciałem zrobić z nimi wywiad. Odnośnie poniedziałku nikt się nie zgodził, każdy się boi. Wcale się tym ludziom nie dziwię. Hotel jest zamykany na kraty w nocy. Także nawet z niego nie mogę wyjść. <laughs> Ha, czuję się trochę jak w więzieniu dosłownie. No i co? Nie jest za fajnie, nie jest za fajnie. Dobra, słuchajcie, jedziemy, łapię tuktuka, jedziemy po tą pizzę. Troszkę zgłodniałem, także, także fajnie, na pewno będę jadł na raty, ale przywiozłem sobie tutaj do pokoju. Aż strach z tego hotelu wychodzić, naprawdę. Także trzymajmy kciuki, żebym pojechał po pizzę i wrócił cały zdrowy, tak? W ogóle wyobraźcie sobie, że siedzę tu wczoraj i dzisiaj godzinami i podziwiam tych ludzi. To, co się tutaj dzieje, to jest jakiś Matrix, to jest tak wielka dla mnie abstrakcja. To, co tutaj widzę, że, że jestem czasami w głębokim szoku. Na przykład kobiety, które noszą na głowach, patrzcie, tak jak tamta, jakieś wiadra, garnki, tak? Słuchajcie, to są najdzielniejsze i najtwardsze kobiety świata, moim zdaniem. Kilka razy takiej kobiecie pomagałem ściągać takie wiadro. Ha! Nie uwierzycie, to nie waży dziesięć kilo, nie dwadzieścia kilo. To waży pięćdziesiąt kilo i plus pięćdziesiąt kilo, gdzie parę razy jak ściągałem to wiadro, to aż mnie kurwa zgięło. Także nie potrafię sobie wyobrazić pracy tych kobiet. Jest to bardzo ciężka praca, słuchajcie. Tym bardziej, że jest tu strasznie gorąco, jak sami wiecie. No nie potrafię, ja, ja po połowie dnia takiej pracy bym, bym się wyhuśtał na palmie, kochani. Normalnie bym się wyhuśtał, miałbym dość. Bez kitu, nie? Także nie jest za fajnie. Kobiety tutaj są niestety na potęgę gwałcone. Kobiety, dziewczynki. Także kobiety w tym państwie nie mają lekko, mają bardzo ciężkie życie. Ej, mama! Zobaczcie, tutaj następna kobieta z czymś na głowie. Także tak, drogie panie z Europy, panie w Afryce są bardzo twardymi kobietami, mają bardzo ciężkie życie.
This is how it is really done, they can't figure out. They don't understand.
So they want me down and out. Ay. We ain't going out like that. We ain't going out like that. Watch me go and bounce right back. Down for the count, but the hound strike back. It get like that. I don't wanna hear it, but you hit me right back. They talking, they told me take the L and move on. Heard that from some.
Tak, ten odcinek w większości będzie nakręcony spod hotelu, w którym mieszkam. Słuchajcie, po prostu boję się tu chodzić. Raz już mnie chcieli okraść, raz ze slumsów mnie pogonili tak bardzo niemiło, gdzie o mało nie doszło do bójki. Także po prostu boję się tutaj chodzić. Jedyne co dzisiaj zrobię, to pojadę po tą cholerną, pieprzoną pizzę, bo muszę coś zjeść. Józio, teraz troszkę pobiję do ciebie, braciszku. Stary, jestem tak samotny i tak zastraszony tym miastem, że nie masz pojęcia. Wracaj tu, kurwa, do mnie, czym prędzej. Ponieważ nie jest fajnie, zaczynam gadać sam ze sobą, zaczyna mi jebać na dekel. Także Józek, wiem, że musisz popracować, wiem wszystko, co masz do zrobienia, ale rób to czym prędzej, stary. I do mnie wracaj, no bo brakuje mi ciebie, naprawdę. Jakkolwiek to nie zabrzmi, <laughs> ha, tęczowo, bardzo mi ciebie, braciszku, brakuje, tak? Także wracaj, wracaj, stary, bo ja tu zaraz ochujeję. O. Właśnie szukam jakiegoś tuk-tuka, żeby pojechać po pizzę. Słuchajcie, to miasto jest niesamowite. Zobaczcie, co się dzieje. Jest tak magiczne i piękne, że tego się nie da opisać. Ja pierdolę, coś pięknego. Pizza pojedzona. Wyobraźcie sobie, że zatrzymałem już pięciu tuktukarzy, że tak powiem, tak? Taksówkarzy. I każdy mi odmówił, bo jest to za daleko, nie wiem, jest cztery siedem kilometra. Nie wiem, o co chodzi, no ale pojedzone, muszę znaleźć. Muszę znaleźć, słuchajcie, sam coś do jedzenia. Ryżu z rybką nie tknę, nie ma szans, nie ma w ogóle takiej opcji. Że wolę zdechnąć z głodu, niż to gówno jeść. Także tak. Patrzcie, tu bezdomny idzie, tak wygląda afrykański bezdomny. O, jesteś przekot, człowieku, do roboty się byś wzięła, nie? Także tak. Bardzo kurczowo trzymam telefon. <laughs> Tak jak wam mówiłem, nie jest tu bezpiecznie, jest tu w kurwę niebezpiecznie, że tak powiem. Także mam nadzieję, że zaraz mi ktoś nie wyrwie tego telefonu, ponieważ bez telefonu mordę sklej. Bez telefonu jak bez ręki, tak, proszę państwa? Tak, zrobiłem się bardzo wulgarny, agresywny, ponieważ, jak wam to powiedzieć, sytuacja mnie do tego zmusiła. No i tak, po prostu jestem jaki jestem, tak? Jestem coraz bardziej sobą, moi mili widzowie.
Ale tu jest fajnie i naprawdę mi się mega podoba. Przepiękne miasto, przefantastyczne, zobaczcie. Ha, ten jak z maczetą idzie. Już mnie te maczety nie ruszają, słuchajcie. Jest to normalny obrazek, tak? Ale bajka, zobaczcie. Wiem, że prawdopodobnie się często powtarzam, ale to miasto jest niesamowite, zobaczcie. Tam jaki jest targ, ja pierdzielę, coś fantastycznego, zaraz tam pójdę. Kupiłem sobie mango i ananasa, no bo nic innego do wyboru nie mam, że tak powiem. Także słabo, słabo, ale coś tam do jedzenia kupiłem, tak? Ale tu jest kocioł, kochani. A wiecie co, ja, jak sami wiecie, lubię dzicz, lubię busz, lubię wieś, ale czasami będąc w takim mieście też jest fajnie, prawda? Jest tutaj niezły kocioł. O, o, wojsko, muszę uważać. Raz, że mam nieważną wizę, jestem tu nielegalny, a dwa, że muszę po prostu uważać nawet i na takie wojsko, także tak to wygląda. Zobaczcie, jaka ładna pani. Naprawdę kobiety w Nigerii są przepiękne. Nie no, nie znajdę żadnej restauracji, nie ma szans, nie chce mi się szukać, wiecie? Co się patrzysz, czarnuchu? Nie chce mi się, nie chce mi się. Wracamy, kochani. Słuchajcie, tego targu nie odpuszczę, więc wbijamy się w ten targ. Mam nadzieję, że nie będzie przypału. What the fuck, ale to fajnie wygląda, patrzcie. Co nie nagrywaj, nie dotykaj mnie. O nie jest tu bezpiecznie. Zobaczcie, jaki targ. Wow, dawno w takim targu nie byłem. Wygląda to, kochani, nieziemsko. Nie s- Ja pierdzielę, zobaczcie. <laughs> Coś niesamowitego. Co tam się drzesz? Ale oni mnie denerwują. No ale co, ja ich na pewno też denerwuję, tak? Good afternoon, sir. Patrzcie. Coś pięknego, wiecie co, tam głębiej nie, może nie będę wchodził, żeby czasem, aby nie było przypału, więc uciekamy, ale kawałek targu zobaczyłem i pokazałem też wam, tak? Coś niesamowitego, coś nowego. Na takim targu jeszcze nigdy w życiu nie byłem.
Dobra, słuchajcie, wróciłem do mojego tymczasowego domku. Kupiłem to, co widzicie. To jest mango. Tutaj ogórek, tak? <laughs> A nie wiem, czemu tego ogórka kupiłem, po prostu mam ochotę na ogórka. Nawet mam sól, więc będzie ze solą smaczniejszy. Tutaj arbuz. Wyobraźcie sobie, że zapłaciłem za to wszystko tysiąc nairi. tysiąc nairi, moi kochani widzowie, to jest dwa złote pięćdziesiąt sześć groszy. Tak, za to wszystko, także u nas nawet jednego z tych produktów za tyle byśmy nie kupili, proste i logiczne, tak? Słuchajcie, kończymy ten odcinek. Ten odcinek taki troszkę krótszy, troszkę wulgarny, za co najmocniej przepraszam tych widzów, którzy nie lubią wulgaryzmów. Po prostu dzieje się tutaj, więc mi puszczają nerwy, tak? Przepięknie wam dziękujemy z Józiem. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z Nigerii. <laughs>
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, for the record, yeah. For the record, for the record.